<clears throat> Cześć, tu Xasain, to jest kolejna część mojego Zagrajmy w Bulletstorm. Mm, sorry za obraz, ale gra mi się zminimalizowała, no i to jest taki bug, błąd, tak. Obraz się zrobił zielony, dużo nie widzieliśmy. No ale czas na...
Help. Help me. Please. The pain.
Ishi. Thank God you're alive.
God. God is not relevant. Please, ah, help. Something is
Listen to me, Ishi, okay? Well, you've been injured in the attack. Doc had to patch your brain with the robot's bioprocessor. You're gonna have trouble getting used to it, but uh, it, it, it's, it's like an amputation. I'm gonna help you, okay?
You. You are going to help me. I am having a difficult time seeing how you can help me. Your drunken thirst for revenge just killed our crew.
I'm... I'm sorry.
You're sorry. You're sorry?
Ishi, listen to me. The bioprocessor. You can't let it take control. You just can't let that happen.
I'm going to kill you, Gray. I see no logical reason not to. That is a final Echo instinct leash.
Yeah. So what?
The communication line. Open it. Mute the mic.
Repeat. All Final Echo survivors report positions.
Priska, this is Sarrano. I'm alive, but stuck on some damned hotel rooftop. Shake that sweet little can of yours. Locals are congregating. I'm in the shit here and need some help.
Any other Echo survivors, switch to tracker, zero in on my location. I'm off to guard the general downtown.
Sarrano. Motherfucker is here. That changes things, Ishi. Even if you don't want to assassinate that son of a whore, if he's here, rescue jump ships will be here soon. Process that chance of survival.
Can you track the woman?
Yeah, got it. We find that broad. We can track her to Sarrano and...
We use the general to get off-world. Killing him is counterproductive. I know how important it is for you to help me.
Yeah, of course. I wasn't thinking of killing him. We get to him, get you off-world. I know some black-level bioengineers. We can get you fixed up, Ishi. I swear it on my mother.
Then if I expire, you have failed your last bid for redemption.
Guess so.
The battery cell within this warbot is low. If I do not charge it within thirty minutes, I will die.
The freak jobs that attacked us, got a large cluster of them southeast of here. They gotta have some power cells.
Then I will follow you. This one last time.
Okej, no.
Pay attention. There are many volatile components in this debris.
Niestety Ishi czasem świruje, będzie mu się tak zdarzać. No tak, <laughs> inteligentny. No ale niestety nie każdy jest idealny.
Badoom!
Badu.
Stay alert.
I'll be careful. How you holding up? The pain manageable?
It is not.
Mm, nie da się.
I am left to endure it regardless.
Gonna get you the hell out of here, Ishi.
No to. No, please.
Got any idea what we're looking at here, Ishi?
No. It is Confederate, though. The markings date to operation logs from over a year ago.
No ogólnie z takich zasobników będziemy kupować amunicję, dopalacze, odblokowywać bronie.
You just know Serrano is up to some shit here.
No od tego momentu będziemy, będą zliczane punkty, jakie będziemy zdobywać za zabijanie przeciwników. No i więcej z nimi naświrujemy, to będziemy zdobywać więcej punktów, a no tu z czasem nowe bronie, to będą nam się odblokowywać nowe strzały, coś w stylu zabij przeciwnika nabijając na niego metalowy obiekt i tak dalej, i tak dalej.
Oh, son of a mother! Tech is wild. This cocky leash is grating my performance.
It will have further opportunity to mark your efficiency. We are under attack!
No i już mamy pierwszy strzał odblokowany, drugi. Znaczy, no pierwszy strzał teraz po prostu możemy przyciągać. No. Widzicie, już mamy tysiąc czterysta pięćdziesiąt punktów. Wykonuj super strzały, aby zdobyć specjalne punkty. Możesz je wydawać z osobnika. No to co już mówiłem. No i na przykład możemy kupić amunicję, zwiększyć pojemność, więcej amunicji. No już.
No. O tak. Fuck! Dobra. No. Czasem. A tam mniejsza z, z strzałami. Jakoś powoli.
Hold it together! Base camp up ahead!
No ale ja szybki cel. Fuck.
They use Confederate technology.
Doesn't make sense.
Ogólnie warto używać otoczenia.
We're in the side quads. No colonies or Confederate troops anywhere near here.
Różne beczki, tak. Wybucha. Robi jakieś szkody. No ułatwiając nam zadanie, po prostu musimy zabić przeciwników. A, full out. Zresztą ktoś z was oglądał Metro, wie, powinien wiedzieć, że nie jestem zbyt dobry w strzelaniu na kart. Wow. Bum. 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 Oj, będzie słabo, będzie, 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 uciekaj. No niestety, za bardzo. Mogłeś. Wbijam się w nich wszystkich. Strzelę w ślizg, sto dwadzieścia pięć punktów. Ogólnie na początku dużo nie będę kupował. Tyle co powiększenie magazynków. No niestety już z nimi już trochę trudniej walczyć. No ale Już prawie dwa tysiące punktów.
This place is filthy with low-spread radiation. Neither of us will survive if we linger.
No, z czasem podblokuję jakieś dopalacze różne, te sprawy.
Just like the old days.
Federacja będzie nagradzać, tak? Zresztą. Aha, no ale jak szybko będziemy reagować na takie coś w stylu przytrzymaj prawy przycisk, naciśnij R, E, spację.
I've mapped the complex. Only way out is
Dostajemy za to punkty dodatkowe.
Close quarters in a mining complex. You sure you're up for this kind of fight?
Oto.
I am not.
Lecimy dalej.
I am not up for any of this.
Czas pozabijać młodych psycholi. No, tak to są psychole. W niektórych momentach trochę gra um, Serious Sam, nie będę się przypominać. Nie wiem, czy to dobre określenie, tylko kilka osób może się ze mną nie zgodzić. No, naj, najszybszy sposób na zabicie kogoś. Arbuz. Tak zwany. Tak zwany arbuz headshot, tak. Ale to powiedziałem, Boże. No cóż, każdy ma prawo do błędów. No to akt pierwszy, rozdział drugi. Właśnie go zakończyliśmy. No, aktów będzie siedem. Jakieś trzydzieści odcinków, ale nie jestem pewny, czy już to mówiłem. No mniejsza z tym. Mam nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie, komentujcie. Na razie.